Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek Polska, a oto jest kolejny odcinek Zagrajmy w Mount & Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Jak widzicie, zebrałem wielką armię, by pomścić poległych wojowników z Rozokami. To jest pełna armia rycerzy swadiańskich i tym podobnych. A na poważnie postanowiłem zmienić plany, zrekrutowałem armię łowców niewolników, jest ich 110. Ciekawe, jak w ogóle kosztuje utrzymanie oddziału. O, taniutko! Tylko 200. Taniutko, nie, no tanio. Czemu zrobiłem taką armię? Bo szczerze, może mi się uda troszkę łapać tych cenniejszych jednostek, a wiecie, taka jedna bitwa tam. A czemu w ogóle postanowiłem takiego zrobić na szybko, zrekrutować armię? Dlaczego? Bo pewna osoba, znana jako marszałek, marszałek nie Sejmu, tylko marszałek nasz, postanowił kazać mi się udać do miasta zwanego jako Zamek Kelerdor. Tak? Co ja pieprzę? Nie Zamek Kelerdor, tylko Zamek Unigia, tam właśnie oni idą, a on kazał mi dołączyć do szturmu. Chyba w złą stronę idę, wait, what? Dobra. On kazał mi dołączyć do armii, ponieważ trzeba armii, bo jest atak marszałka i no i tyle w temacie. A ja zamierzam dołączyć, bo w końcu dawno nie dołączałem, pewnie już mi reputacja spadła w ogóle w królestwie, nikt mnie tam już nie lubi, wszyscy mówią, że jestem zły i w ogóle nie powinienem dojść do królestwa i tak dalej, i tak dalej. Czyż nie? No. Tylko dałem mu w inteligencję, jeszcze szansę mu Borsze. Porsche, Borsze, motko, Porsche. Dałem mu troszkę w broń jednoręczną. I możemy jechać dalej. Dobra, wracam po małej przerwie. No i tak, pewnie już mnie nie widzą i tak dalej, więc trzeba ruszyć im troszeczkę pomóc, bo tak sobie życzy ten marszałek cały. Ech, nie wiem marszałków. Władca kiedyś zostać w przyszłości, będę kiedyś prowadził wielkie wojska, Swadię, w przyszłości nawet własne państwo założę. Jak tam w ogóle jako hrabia Silverek sobie radzę? Mam dużo przywódców, łowców, niewolników i naprawdę są mocnymi jednostkami. Oni naprawdę postanowią dać w kość niejednemu wrogowi. No. Więc my osobiście się bierzemy do tego miejsca, gdzie nam kazali iść, czyli do zamku, jakiego tam było? Chyba do zamku Uniguda, czegoś tak. Zresztą jak tam informacje się pozmieniały. Informacje. Zamek Uniguda 8 sierpnia, czyli pamiętam też, jeszcze idą w tamto miejsce. Coś ciekawego, ludziska. Ciekawostka jest to taka, ludziska, że planowałem nagrać ten odcinek z tego powodu, że chwilę temu dosłownie ktoś na YouTube napisał mi, że w mieście Riva Czeko Płac Cyckowa, serio? Cyckowa. Że w mieście Riva Czeko opłaca się założyć farbiarnię. Pojechałem tam przez pół mapy, że się dowiedzieć, że Lord Wajgerów mnie nie lubi. I nie mogę tam założyć, bo nikt mi nie sprzeda ziemi, bo jestem chamem. O. I takiego wała. Więc się fochłem i włączyłem nagrywanie. I potem jeszcze ktoś napisał mi w którymś komentarzu, że ci templariusze to jednak są tam, tylko że po prostu w małych grupach i ciężko ich spotkać, chyba. Z tego ostatniego to nie jestem pewien, co napisał.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
Niedługo dojdziemy do zamku Undiga. I tam otóż na oraz będziemy... Tam otóż na oraz będziemy pomagali naszym sojusznikom w walce z wrogami.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
Tu widzimy, że jakaś hrabia biegnie za tym, co trzeba. Dobra. Gdzie jest ten głupi hrabia? Tam dalej jest. Jeszcze pisał, że on jest jakiś tam hrabią. Zobaczmy, jest tutaj nasz kolega gdzieś w okolicy?
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
Czy on zmienił plany, czy co? Nie zmienił, to gdzie on do diabła jest? Atakujemy na zamek, a mnie tu nie ma. Ho, ho, ho. Huk z tym, że stracimy zamek, ale ja tu nie przyjdę za cholerę. Foch. No i straciliśmy zamek w ten sposób. Gdzie on kuźwa jest? No informacje, no. Ma być przy zamku Uniguda. Zamek jest bogaty. Więc chyba żal, że go straciliśmy, sądzicie? Tylko że nasz marszałek jest geniuszem. Czyli to w ogóle... O, coś widzę, że się ludzie zbierają. O, pewnie armia marszałka. Czekamy hrabia Klargusa. O, to jesteś ty! Stój! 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 Ej, to ty! Stój, stój! Stój, mam jeszcze jeden dzień na zaryzykować do zadania, więc stój, stój! Trzeba stać, masz stać, murzynie. Czarny, stój. Czarni, nie, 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 nie. No. Czy nie zdążyłem niby? Zapierdalałem pół świata znowu, żeby się dowiedzieć, że nie zdążyłem. Screw you. Przynajmniej pomożemy w oblężeniu. Może na jakichś klejnotów się natniemy i ich wybijemy do cna. No dobra. Widzę kęgietów i myślę, że jakimś się zawalczył. No, rusz się, ej. No.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
Ten się... O nie, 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 z tym to nie chcę się bić. Z tym to podziękuję.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
No z tym to jeszcze może. Tak, będziemy walczyć z nim. Zobaczymy, czy damy w ogóle radę. Zaatakuj wroga. Może mu damy radę, może nie. Nie mam pojęcia tak naprawdę.
Się na niego rzucimy, bo to są chęgieci. Oni mają potężne jednostki. Jeżeli chodzi o ten, jeżeli chodzi o szybkość. Mają potężną, mają szybką kawalerię, potężną kawalerię. Zwłaszcza bardzo wkurzającą z powodu tego, że mają łuczników konnych, jako jedna chyba frakcja w grze. Bo że nowa ojczyzna takie silne jednostki daje też łuczników konnych. Oni są diabelnie trudni do zapania zwłaszcza. Też nawet nie źli w obronie zamków, jeżeli mają dużo, jeżeli się weźmie ich łuczników. Bo ich łucznicy są nie tylko dobrzy w tym, nie tylko dobrzy na koniach, ale też i piechotnie. Chociaż sułtan ma jednak lepszych chyba. To nie ogólnie królują na polach jak i Swadianie. Ale w zamku, no, mają tych łuczników, ale też ich wojownicy jakoś siłą nie grzeszą, więc... No wiecie. Niby można, ale po co? Lepiej właśnie rodoków sobie nająć. Poza tym nawet z małymi moralami będą lepiej walczyli niż ci. Niż właśnie tacy, powiedzmy, idiotyczni koledzy zwani także chęgietami. W ogóle, ci łowcy niewolników są mocni, skoro chyba jeszcze żaden nie zginął. Jeden zginął! <gasps> Na 39 elitarnych żołnierzy wroga. <gasps> Jak ja to sobie myślę, że będę mógł ich wszystkich wziąć na więźniów, to mi się łyso robi. Bo to moje tak naprawdę NPC poginęły. Że może ten tych... Nie, nie, musiał zginąć, bo NPC nie mogą zginąć. To dopiero chyba jeden z moich żołnierzy zginął. Albo został ogłuszony w ogóle. O, drugi! Bojówkarz, albo bojówkarz. Ja pieprzę, to jest potężna. Zresztą są tylko najtańsi tak naprawdę. O, dopiero pierwszy pad taki prawdziwy z tych norty.
Bezkranego życia.
Z nadzorców. Oj, teraz dużo padło naraz. Trzech prawie. Wiesz, porównując ilość zielonego tekstu do tekstu czerwonego, wypada to dość nieźle. Dość. Tak odrobinkę. Tak troszeczkę. O Jezu, tam się narespiło ich, ja pieprzę. Może to jednak nie były elitarne oddziały wroga, może to były jakieś po prostu papierki. Może wróg mnie wykiwał, nie pytał papierki, co dało elitarne właśnie. Jeszcze nie wezwałem, bo wsparcia wróg już wezwał. No to nie coś już pół armii ponad swojej. A ja dopiero ile? 1/5? Nawet mniej. Jeszcze raz taki wpierdol dostajemy straszny. Bo oni tą przewagę się szarżowali, może minimalnie, bo tam wiadomo to ile tam było. 5 metrów? Ale to najdalej stało w szeregu było z 15, ale dla głównych wojsk to jednak było 5 metrów mimo wszystko. Bo 10. A w tej grze szarża się osiąga po jakimś 10 metrze, po jakimś 30 metrze szarża jest zabójcza już. Powiedzmy, do takich rycerzy szło ze 100, powiedzmy, takim szeregiem, na 100 piechociarzy, to nikt żaden by nie przeżył, tym piechociarzy, oczywiście. Chyba że włócznicy by to wtedy mieliby problemy ci, bo by im konie poniszczyli, szarża by nie dobiegła końca w końcu. Nie biega w końca w końcu, ma maślane.
No wiecie, o co chodzi. Po prostu łucznicy mogliby zatrzymać te konie, zatrzymać i zabijając konie, przewracając przy okazji właśnie tych wojowników, co są na koniach. Więc to jest niezła kontra, ale normalni rycerze po prostu by popadali jak muchy. Nawet tacy, powiedzmy, mega niby silni. Bo atak z konia z taką prędkością, jakby powiedzmy się spędzali przez 100 metrów, to jest jakieś 200 obrażeń, może nawet i. Z takiej odległości taka premia jest. Dopiero jakby powiedzmy ktoś maksymalną jechał. HP też. Jeszcze jakby jeszcze ktoś w lekkiej zbroi jechał, to już w ogóle, to jeszcze z dobrym koniem, to mógłby nawet osiągnąć, nie wiem, tam z 570 na godzinę albo 80. Jezus, ja muszę sobie ulepszyć koniecznie ten, możliwość łapania większej ilości więźniów na te bitwy. Ja pieprzę. Ile my ich złapaliśmy, tych ludzi? Chyba już w setkę złapaliśmy ponad, nie? Nie chcę się wycofać, nie, nie, nie. 118 złapaliśmy, jak ja mam ich wszystkich zabrać? Nie będę mógł wszystkich. Smutny Silverek. Tak właśnie nawet jakbym maksował to całe łapanie więźniów, to 5 razy 15 to i tak nie jest dużo, to jest tylko 75. Chyba. To jest 75, a mi się wydaje, że ja mam większy ten limit. Chyba, że mi zbroja daje ta... No, zbroja... Tylko tam się nazywa zjednoczenia chyba. O kurde, zostało im 4 ludzi. Nie, GG, GG, GG. GG, GG, 4 ludzi. GG. Przewaga w bitwie tylko 52 razy. Co to jest za przewaga w bitwie? Tylko 52 razy. Pff, ja taką przewagę mam codziennie. 52 razy. Co to jest tam za przewaga tam? Co sobie tak właśnie to są chyba te razy. To jest po prostu siła jednostek jest dwukrotnie większa od ich. Więc no... Nie jest to mała przewaga. No i już jeden został swoich i... 0. No, a jednak to jest elita, bo macie elitarny łucznik, nawet węgierski padł. Bo to jest chyba jedna z najsilniejszych jednostek Hengietów. Przynajmniej była w pozostałej wersji bez nowej ojczyzny. Ich szef zdołał uciec, więc to sporo kas straciliśmy. Ale jednak, marki tankiek nie chcemy. Strażników karawany 32. Wait, what? Skąd oni to tego wzięli? Konny włócznik, to też jakaś bogata jednostka jest, tak? Tylko że nie rozpać jest warta sztazu. No i elitarny tam weźmiemy sobie jeszcze. Hengiecki łucznik, konny. Chyba skarby są więcej warci jednak. I to co możemy tak naprawdę zabrać, więcej nie możemy zabrać. Niestety. Smutno. Smutno być Silverek, ale no, expa trochę dostaliśmy, 7300. Nawet nie jest trochę, to jest bardzo dużo. 7300 ludzie? Pff.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
Ale już skoro nie mamy żadnych zobowiązań na temat tego, że musimy iść z marszałkiem, to po prostu wrócimy do tego. Do miasta i sprzedamy tych ludzików. A jeżeli w tym mieście nie będzie, to cofniemy się aż do tego, aż do Praven.
Drwale widzieli oddziały wroga zmierzające w tę stronę.
Albo do innego miasta nadmorskiego.
Tak właściwie to jezioro to jest koło skalu łączy chyba z morzem, nie? Tu też mógł być praktycznie port. Bo jednak handel stąd dotąd mógł iść na przykład do zamku Valdemore i Stali Jorkę, po drodze jeszcze przez Nameję, zamek Haringot, zamek Honoroma, Heronoma pewnie Lianorę, zamek Wincourt by się opłacał tak naprawdę, więc tam. Dziwię się, że tam w tej grze nie pomyśleli twórcy nawet podstawowej gry o tym, żeby tam jakiś szlak umieścić, to jest taka ciekawostka w grze była. Taki szlak właśnie między tym jeziorkiem, bo to jest no dość dobre miejsce handlowe tak naprawdę, jakby nie wziął.
Twoja już wyjść